Siedzi baca przed chałupą i całuje się po rękach. Przechodzący turysta pyta zdziwiony. Baco, a co wy robicie? A robię grę wstępną. Zaraz będę się onanizował. Dwóch młodych juhasów spotkało na szlaku turystkę z Warszawy. Spodobała im się ta miastowa paniusia, a i ona podziwiała ich krzepkie, umieśnione ciała. Po krótkiej rozmowie zaproponowali jej odwiedziny w ich szałasie na hali, gdzie wypasali łowce. Nie oparła się ich zalotom, a gdy zaczęli się do niej dobierać, nie protestowała. Zmusiła ich jedynie do założenia posiadanych przez nią prezerwatyw. Rozumiecie? Nie chcę mieć dziecka, powiedziała. Po kilku godzinach szalonego seksu wielce zadowolona rozstała się z jurnymi góralami. Minął tydzień i jeden z nich pyta drugiego. Ty, Stasek, a zależy ci na tym, co by ona nie miała dziecioka? Nie. A tobie zależy? No mi też nie. A no to zdejmujemy te gumki. Pyta juhas Bacy. Baco, a jak to jest, że ziemia się kręci? No widzisz, Jędruś, odpowiada Baca, ziemia jest to tako kula okrągła, no i się kręci. Baco, ja wiem, że ziemia jest to tako kula okrągła, ale dlaczego ona się kręci? No widzisz, Jędruś, ziemia jest to tako kula okrągła, no i ma w środku taką ośkę, no i na tej ośce ona się kręci. Baco, ale ja wiem, że ziemia to jest taka okrągła kula, ma w środku ośkę, no i na tej ośce się kręci. Ale jak to jest, że ona się kręci? Widzisz, Jędruś, mówi Baca, ziemia jest to tako kula okrągła, ma w środku ośkę, a na końcu tej ośki są takie cypecki, no i w tych cypeckach ona się tam kręci. Ale baco, ja wiem, że ziemia to jest taka kula okrągła, ma w środku ośkę, a na tej ośce cypecki, ale jest to jest... No jak to jest, że ona się kręci? Jędruś, mi to się zdawa, że ty chyba chcesz w mordę dostać, a nie dowiedzieć się, jak ziemia się kręci. Baca leży z gaździną w łóżku, wierci się okropnie, aż w pewnym momencie zwraca się do żony. Hanka, alboś się znowu nie domyła, alboś łobory nie domkła.
Na drodze z Kościeliska do Zakopanego stoi góral i łapie okazję. Zatrzymuje się jakieś auto, Baca wyciąga ciupagę i rzecze do kierowcy. Łonanizuj się pan! Osłupiały kierowca posłusznie, acz niechętnie, posłuchaj rozkazu Bacy, gdy skończył, usłyszał znów tę samą komendę. Łonanizuj się pan! No cóż, wyboru wielkiego nie miał. Nie miał też wyboru, gdy usłyszał kolejną komendę. Łonanizuj się pan! Gdy skończył, Baca znów to samo. Łonanizuj się! Próbował wtedy biedny turysta po raz kolejny, ale nijak z tego już nie wyszło. Głos Bacy naglił jednak nieubłagalnie. Łonanizuj się, łonanizuj się i łonanizuj się. I kiedy Baca już widział, że kierowca nie da już naprawdę rady, spokojnym głosem rzekł do stojącej obok gaździny. Siadaj, Maryna, pan cię do Zakopanego zawiezie.